Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Mafię dwa. No i prawdopodobnie w dzisiejszym odcinku będziemy kończyli serię z tej gry. Ja już przygotowałem się tutaj i przyjechałem sobie do e, lichwiarza, tak więc będziemy musieli oddać mu kasę. No i przynajmniej z nim na chwilę obecną będziemy mieli spokój, tak więc idziemy.
Hey, I need to see Bruno.
Got the money?
Yeah.
Come on in then. You're lucky. We were just about to leave.
Good evening. You have the money for me? Or do you wish to extend the deadline?
Here it is.
<laughs> I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications.
Yeah, we did.
I heard that Henry is dead. I'm very sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success?
You got your money, right?
Right, right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci. That's not good. Not good. Would that have anything to do with the reason you borrowed this money?
Sorry, Bruno. That's none of your business.
Ah, uh, thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name.
Vito.
Vito who?
Vito Scaletta.
Eh, Scaletta. I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was. His poor wife had to do it for him.
So it was you who lent my father the money.
<laughs> Your father. Ah, like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you. If you ever need a loan, you know where to find me.
<laughs> Sure.
No to jak widzicie przed nami piętnasty rozdział, już ostatni. Oj, będzie się działo, naprawdę.
I couldn't sleep. Things were bad, and they were only gonna get worse. The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us along with the Chinese and Vinci. This wasn't how I imagined it when we were starting out. I dreamed of money, cars, women, respect, freedom. I guess I ended up getting all that, more or less. But along with it came prison, living in constant fear, and the blood of my friends. I ducked it as long as I could, but it was finally catching up with me. It was all just a matter of time.
No czasami tak jest, że trzeba coś poświęcić, aby mieć to, o czym się marzyło. <laughs> Po raz kolejny tutaj odbieramy telefon. Już prawdopodobnie ostatni.
Yeah, hello.
Vito. Yeah, it's Eddie. Uh, listen, I need you to...
Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun.
For once, I don't. <laughs> Yeah, Carlo wants to see you over at the planetarium.
Did he say what it was about?
Nope. Uh, better head over there now, though. Uh, don't want to keep the man waiting. <laughs> Yeah, see you, Vito.
No dobra, przebierzmy się. W ogóle sprawdźmy, czy mamy te stroje, które ukradliśmy ze sklepu. Właśnie jestem ciekawy, czy będziemy je tutaj w swoim ekwipunku mieli. Bo można by było w jakoś fajny sposób się przebrać. Jeśli nie, to mamy te... O, mamy te stroje, dobra. Ale nie, chyba tylko jeden, czekajcie. A to ubierzmy sobie to może, jak będzie Vito wyglądał. Kapelusz, no dobra, <laughs> mniejsza o to, jest w miarę okej.
Mister Scaletta, can you get in, please?
Hey, old man, what are you doing back?
Just get in the damn car. Now.
And you are...
This is our friend, Mister Chu.
All right, so what the hell's going on, Leo? What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you? Started a fucking war.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead, half of Mister Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Leo, listen.
You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good.
What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died?
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mister Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you. I called in a few favors. Got you one chance to make this right.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. Do us all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mister Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
All right. Stop the car.
Remember, kid, this is your last chance.
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good. I want to see him too.
One, uh, one thing though, Vito. I gotta take your gun.
Yeah, all right. Here you go.
No, jak widzicie, grubo rozpoczynamy. Nie można tego było inaczej rozegrać na dobrą sprawę. Broń jest nam niezbędna. Słuchajcie, musimy tutaj się schować i uważać na nich, bo naprawdę będzie grubo, uwierzcie mi na słowo. Tutaj ci przeciwnicy nie będą nas oszczędzali, a wręcz przeciwnie. Nawet powiem wam, że oni są troszeczkę ostrzejsi niż ci, którzy do tej pory, do tej pory mieliśmy okazję gdzieś tam rozwalać. Bo ci są aż takie skubańce, że są w stanie do nas tutaj podchodzić. Mają tą broń, której ja aktualnie używam. Co za tym idzie, obrażenia będą na dosyć wysokim poziomie też, więc tutaj kluczem, myślę, do sukcesu jest spokój, opanowanie, bo inaczej to Kurde, ci by mogli tutaj podejść do mnie. Widzicie? No już koleś się tutaj widzę pomału irytuje. Już w moim kierunku chciał przyjść. Dobra, teraz bierzemy sobie tą, tylko przeładujemy. Niech mi się tu wystawi. Czy speniał? Chyba tak. Dobra, dostał i teraz czekajcie. Przeładujmy sobie, bo tutaj będą mi wyłazili. Zobaczcie, <laughs> oni są już gotowi na zmierzenie się ze mną. O, ale ich tu jest naraz. No chyba sobie żartujecie. Ten się jeszcze czołga. Dobity. No nie ma przelewek z nimi. To już wam mówiłem wcześniej. I teraz macie dowody na to. Dobra. Na szczęście możemy sobie tą amunicję tutaj zbierać. <laughs> Bo inaczej to w ogóle by była lipa, nie? Ja z tym, z tym z tą swoją całą amunicją musiał tylko biegać. Dobra. Tu widzę jednego kolesia na górze. Ale coś się cicho zrobiło. No dalej, wychodźcie panowie. Ten coś macha bronią. <laughs> Nie wiem, nie wiem o co mu chodzi. Mam w ogóle granaty? Nie mam już. Kurde, szkoda. Czyżby się zawiesili? Tak to wygląda. Ale się złożył pięknie. Tak. O, i to by było tylu, tak? A nie, jeszcze tu się pojawia jeden. Nagle znikąd. Czekajcie, przykleimy się do ściany. Tu będzie cholera niebezpiecznie strasznie. Czekajcie, troszkę się może ewakuuję. Tak, idą w moim... Wow, czekajcie, idą chyba w moim kierunku.
Dobra, jeden załatwiony. Ten tylko z tego co widzę to patrzy w moim kierunku. Co on tu ma za broń? Taką, ale... Ja ją też mam, ale tu mam mało. Czekajcie, weźmiemy tą. Dobra, mniejsza o to. A, chciał mnie zaskoczyć, ale byłem pierwszy. Chyba tym tutaj... Tą bronią chyba będę tutaj ich atakował, bo jest z tego co widzę najlepsza. Ale teraz, o, dobra, pięknie. Idealnie, już się bałem, kurde, że ich nie, nie zauważę to jakoś. Okej. Jest dobrze. To naprawdę jest dobrze. Tam widzę kolejni idą, tego sobie już załatwiłem. Przeładujmy. I teraz kolej na tych. Załatwiony. Kurczę, jak przechodziłem to pierwszy raz, to było troszeczkę trudniej. Pamiętam, że kilka razy zginąłem. A tu proszę. W miarę dobrze idzie, ale to jeszcze jest... Powiem wam... Nic w porównaniu do tego, co będzie dopiero. Okej, wbijamy do środka. No dobra, słuchajcie, schodzimy na dół. Pomału, ostrożnie. Kilku ich tu mamy. Ale jak tak do nas będą przychodzić, to tak będą zjeżdżać jak ten. <laughs> Kurde no. Troszkę Lipton, bo tutaj... Ach, kurczę no. Nie mam tu osłony. Jak dostanę heada, to będzie po mnie. Nie wiem, czy dostał, czy nie dostał. Nie zwróciłem uwagę na mapę, ile ich było. Okej, teraz widzę, dostał. Wiecie co? Weźmiemy sobie coś innego. Na przykład ten pistolecik. A takie pojedyncze strzały się e, spiszą lepiej tutaj.
No wystaw się, wystaw. Widzicie? Jestem bardziej precyzyjny teraz, dzięki temu. Ten mnie raczej nie dosięgnie, ale ten może. Dobra. I teraz tego. Zobaczcie, na spokojnie trzeba wszystko, bez stresu, bez nerwów. Nie szybko przede wszystkim, bo tutaj niech będziemy szybko wszystko robili, to zakończy się to niepowodzeniem. Dobra, teraz sobie spokojnie, jak widzicie, możemy zejść na dół. Weźmiemy sobie już teraz tą broń. Przeładujmy. No zobaczcie jeszcze. A nie, <laughs> dobra. Nie będę wam tutaj pokazywał. No zaraz głowę mi oderwą i tyle będziecie widzieć. Łoż ty z gnoju, kurde. Spinkalaj mi stąd. No, odważni są. To co, mamy chwilę przerwy? Jakiś kamień. Dobra, idą kolejni, więc tutaj sobie poczekam. No ty gnoju, z shotgunem na mnie.
You better kill this fucking guy before we run out of bullets.
I tu mamy jeszcze jednego. Gdzie przeładuję sobie. Bo ja tam było ich kilku zaraz.
Where is this motherfucker?
Uwaga. Bang! Bang! Dobitka. I w jajca jeszcze. Jeszcze żyjesz? No. Ja wam tu jeszcze pokażę jakieś ciekawostki. No, <laughs> byłem ciekaw, czy mogę tym zakręcić. Jak widzicie, mogę. Dobra, to co? Wchodzimy. Tutaj? Tak.
Well, look who it is. This is who they send? This is an insult. What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did? Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
What the fuck is this?
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business. Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can? <laughs> You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were. When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
You think I give a shit about the feds? All those tired old fucks on the commission? They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit. Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe.
Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already.
What are you waiting for?
Vito, let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
One.
Do it!
Two.
Now!
No i się znowu zaczyna. Tutaj będzie już... Braten dostał. Oni będą nadchodzić z każdej strony, więc trzeba uważać.
God damn it, somebody kill these two psychos!
A jak widzicie, tutaj nasz przyjaciel
You dumb bastard, you don't stand a chance.
fajnie chciał go strollować.
You can't kill them all.
I nam się wspólnymi siłami udało. Kurde, wiecie co, chyba ten jednak sobie wezmę. Dobra.
You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Ewentualnie sobie tutaj tą jeszcze bym przetestował. Kurde, skubańca w ruchu nie mogę <laughs> złapać. Czekajcie, niech mi się zdrowie zregeneruje, bo zaraz dednę.
Come on already! There's only two of them! <laughs> Oh, I kinda miss this. Reminds me of my Prohibition days.
Wiecie co, powiem wam, że czuję się, jakbym był w takim trybie hordy gdzieś, w jakiejś grze. Nawalają z każdej możliwej strony.
You know something, Carlo? For the last ten years, all I done was kill. I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you. Fucking prick.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it. You'll see. So, uh, what was he talking about back there?
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that five bucks you owe me? What the hell is this?
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
Sounds good to me.
Come with me, Vito. There's more we need to talk about.
All right, we'll see you over there.
All right. So what's the big secret? Hey, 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 what the hell's going on? Where they taking Joe?
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
No i to jest cholera jeden z najbardziej smutnych, tajemniczych momentów. Na dobrą sprawę nikt nie wie, co stało się z naszym przyjacielem. Ja mam cholerną nadzieję, że w Mafii trzy, no nie może być inaczej, zostanie nam wyjaśnione, co się z nim stało. No wygląda na to, że został on zabity. Ale kto wie, być może udało mu się uciec, być może a, powybijał wszystkich. No to nie była jakaś zwykła osoba, która, wiecie, w przypadku... No, tam było ile? Tam było, w tym aucie było dwóch kolesi. No mógł ich rozwalić, miał przecież broń przy sobie. Eee, wiem, że jak się grało za pierwszym razem, to każdy sobie pomyślał, że jednak zginął, ale jak było do końca? No, z tego co widziałem, to Vito pojawi się w Mafii e, trzy, więc być może gdzieś tam ten wątek będzie poruszony. No ja mam taką nadzieję, szczerze powiedziawszy, ale to już niedługo na moim kanale będziecie mogli zobaczyć, ponieważ tak jak wam mówiłem, Mafię trzy będę wam pokazywał. W najbliższym czasie pojawią się też dodatki do Mafii na moim kanale. Najpierw sobie rozpoczniemy od dodatku fabularnego, potem tych bardziej dwóch, dwóch arcade'owych. No i już niedługo, bo w październiku pojawia się Mafia, którą będę wam serwował też codziennie, tak więc mam nadzieję, że będziecie tej serii na moim kanale wyczekiwać. A co mogę powiedzieć o Mafii? Naprawdę ta gierka się nie zestarzała, jeśli macie możliwość pogrania samemu, to wam polecam, tym bardziej, że teraz kosztuje naprawdę niewiele. No i wkręciłem się, wkręciłem się strasznie w ten klimat Mafii. Liczyłem też na to właśnie, że się w to wkręcę ponownie, a, i w fajnym tutaj stylu wlecę od razu w Mafię trzy, która troszeczkę będzie odbiegała od tej części, czy już w ogóle od pierwszej, ale to wszystko sobie sprawdzimy. Ciężko na chwilę obecną cokolwiek powiedzieć o trójeczce, jak nie to, że po prostu zagram w nią i na pewno wam na swoim kanale pokażę. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o tutaj tej części, jak wam się podobała moja seria. Od razu wam mówię, nie ma trybu swobodnego w tej grze. Kiedy to sobie wczytamy ostatniego save'a, to odrodzimy się jakby w chwili, kiedy razem z naszym kumplem zaczynamy strzelać w obserwatorium do przeciwników, którzy nadbiegają z każdej możliwej strony. Tak więc troszkę pod tym względem lipa, ale chyba są jakieś też modyfikacje, które umożliwiają gdzieś tam poruszanie się w swobodnym świecie. świecie. Ja tego poruszał nie będę, mi na dobrą sprawę już podstawka wystarczyła. Sprawdzę sobie jeszcze tutaj D L C-ki, a, i w ten sposób jakby skończę swoją przygodę na swoim kanale, a właśnie z tą gierką, tak więc piszcie komentarze, co o grze myślicie, o mojej serii, jak wam się podobało i jakie macie oczekiwania co do Mafii trzy. Yy, tak więc nie pozostaje mi nic innego jak poprosić was o łapkę w górę, jeśli wam się seria podobała, bo jeśli nie, to zostawcie w dół łapkę oczywiście. No i tyle. Widzimy się już niedługo w Mafii trzy, a jeszcze wcześniej w dodatkach do Mafii dwa. Trzymajcie się, cześć!